Torenta KDJ. Zanim przystąpisz do montażu kabiny Torenta KDJ, przeczytaj uważnie instrukcję i sprawdź, czy produkt jest kompletny oraz pozbawiony ewentualnych uszkodzeń powstałych w trakcie transportu. Kabinę możesz montować na dwa różne sposoby: bezpośrednio na podłodze lub na odpowiednim brodziku. Pamiętaj, aby sprawdzić przed montażem wypoziomowanie podłoża lub brodzika. Jeśli podłoże lub brodzik jest prawidłowo wypoziomowane, podłóż w miejscu, gdzie będzie znajdowała się szyba i profil, silikonowe podkładki o grubości 1 mm. Jeśli nie jest, zastosuj grubsze podkładki dołączone w zestawie. Pokażemy montaż kabiny na brodziku oraz w wariancie z listwą progową. Wymiary gabarytowe brodzika powinny zmieścić się w zakresach podanych w tabelce. Korzystając z wymiarów zamieszczonych w tabeli, zaznacz miejsce montażu profili U do ściany. Zamontuj profile U do ściany. Zwróć uwagę na zachowanie pionu montowanych profili. Zamontuj listwy maskujące. Dotnij je. Wsuń szyby ściany bocznej i frontu w profile przyścienne. Naklejka na szkle oznaczająca stronę powłoki Easy Clean musi znajdować się wewnątrz kabiny. Pamiętaj o zachowaniu pionu. Wsuń uszczelki klinowe pomiędzy profile U i szyby, zaczynając od dołu. Aby ułatwić montaż, użyj płynu do szyb. Nie docinaj ich do czasu regulacji kabiny. Kabina występuje w dwóch wariantach stabilizacji: krzyżowym lub skośnym. Pokażemy montaż ze stabilizatorem krzyżowym. Zmierz odległość pomiędzy ścianą boczną kabiny a ścianą. Od tego wymiaru odejmij 5 mm i na powstałą wartość dotnij profil stabilizatora.
Załóż uchwyty na profil i przyłóż do kabiny, zachowując poziom stabilizatora. Odległość między profilem a wewnętrzną stroną szyby ścianki stałej frontu nie może być mniejsza niż 55 mm. Oznacz miejsce położenia uchwytu na ścianie i wywierć otwór. Pamiętaj o zachowaniu poziomu. Przykręć uchwyt do ściany. Następnie wyznacz drugą długość cięcia profilu stabilizatora. Zmierz tę odległość i dotnij profil na wymiar plus 5 mm. Załóż uchwyt na profile i zamontuj stabilizator, dokręcając wszystkie śruby. Zamontuj drzwi kabiny. Rozkręć zawias na części. Zamontuj odpowiednio jedną część zawiasu na ściance stałej, a drugą część na szybie drzwi. Nie dokręcaj ich. Połóż dystanse szyby na rant brodzika i osadź szybę drzwi na ściance stałej. Poluźnij śruby mocujące zawias. Wyreguluj drzwi, wspomagając się przeznaczonymi do tego dystansami szyby, podkładając kolejno silikonowe podkładki tak, aby górne krawędzie szyby były ustawione w jednej linii. Używając dystansu szyby, ustal szczelinę między szybą drzwi a szybą ściany frontu. Dociskając zawias do dystansu, ustaw jego poziom. Do tego celu możesz użyć jednego dystansu szyby, drugi pozostaw pod drzwiami. Dokręć zawiasy z odpowiednią siłą. Zamontuj uchwyt na szybie drzwi.
Zamontuj łącznik listwy progowej. Zamontuj uszczelkę magnetyczną ścianki stałej, zaczynając od dołu. Pamiętaj o zachowaniu miejsca na łącznik listwy progowej. Sprawdź, czy listwy magnetyczne stykają się na całej długości. Jeśli nie, wyreguluj kabinę, wysuwając szyby ścian stałych z profili U. Do bezpiecznej regulacji użyj przeznaczonych do tego dystansów szyby. Po wykonanej regulacji wsuń ponownie uszczelkę klinową. Załóż uszczelkę poziomą na szybę drzwi i oznacz miejsce cięcia uszczelki. Dotnij uszczelkę poziomą według wytycznych z instrukcji montażu. Oderwij dolną część pióra uszczelki poziomej. Zamontuj uszczelkę pionową ścianki stałej, zaczynając od dołu. Dotnij wszystkie uszczelki. Załóż listwę progową. Listwa progowa powinna przebiegać w równej odległości od rantu brodzika. Jeśli listwa progowa jest za nisko lub nierówno w stosunku do uszczelki poziomej, podłóż pod nią podkładki odpowiedniej grubości. Dotnij podłożone wcześniej podkładki silikonowe. Zamontuj zaślepki profili U. Uszczelnij kabinę silikonem sanitarnym grzybo- i pleśnioodpornym. Pamiętaj, że minimalny czas schnięcia silikonu wynosi 24 godziny. W tym czasie nie można korzystać z kabiny prysznicowej.